Stacja Pro Senior, oddział Sanok.
Pierwszy dzień października upłynął w wyjątkowej atmosferze. Od samego rana towarzyszył nam rytm akademickiego święta. Społeczność Uczelni Państwowej im. Jana Grodka w Sanoku oraz słuchacze Sanockiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku wyruszyli w uroczystym przymarszu do kościoła pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, gdzie odprawiona została msza święta w intencji studentów, pracowników oraz słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W auli Centrum Sportowo-Dydaktycznym wybrzmiały słowa jego magnificencji rektora, doktora habilitowanego inżyniera Mateusza Kaczmarskiego, profesora Uczelni Państwowej, który podkreślił, że każdy rok akademicki to nowe szanse i możliwości rozwoju. Następnie zabrzmiało Gaudeamus Mater Polonia, a później nadszedł najbardziej wyczekiwany moment: immatrykulacja i ślubowanie studentów. W programie inauguracji znalazł się także wykład inauguracyjny profesora doktora habilitowanego inżyniera Wojciecha Mielickiego pod tytułem Nowotwór? Co to jest i dlaczego chorujemy?, który poruszył publiczność i przypomniał, jak wielką rolę odgrywa profilaktyka. Uroczystość zwieńczył występ artystyczny zespołu Fate oraz otwarcie nowoczesnego Centrum Fizjoterapii, inwestycji, która będzie służyć studentom, miastu i całemu regionowi.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.